Heja. <laughs> Powiem wam, że dzisiaj to mam taką sytuację, e, jak widzicie, hmm, kolorowo, zielono, śmieci pełno, ale powiem wam coś. Planowałam dzisiaj spędzić dzień w taki sposób, że e, pojadę z Łodzi do swojej rodziny e, w małym mieście pod Łodzią, po prostu, żeby spędzić e, święta wielkanocne. I wiecie, co się stało? Stało się to, że wsiadłam sobie w pociąg, szczęśliwa, zadowolona i co tylko. I za przeproszeniem zasnęłam. <laughs> Gdzie się obudziłam? W Częstochowie. Na domiar złego e, chciałam sobie coś kupić do picia i nie było nigdzie toalety. E, toalety na dworcu czynne do szesnastej godziny w niedzielę, czyli nigdzie. Nie mogę z tego skorzystać. I jeszcze dodać do tego e, za przeproszeniem e, toaletę na drugim dworcu, P K S. I myślę sobie, no dobra, już zapłacę, stracę i zapłacę. I wiecie co? Wsadziłam dwa złote w tą maszynerię, żeby skorzystać. Ani W C damskie, ani W C męskie nie działało. No to myślałam, że dostanę <clears throat> nie powiem co. I zaczęłam sobie spacerować dookoła dworca i powiem wam, że jest taki jeden teren. Tu jak widzicie. Ulica Piotrkowska w Częstochowie. E, tereny pod budową. I za przeproszeniem swoje potrzeby musiałam załatwić w naturze. Za darmo. Bo nie ma toalet dostępnych w niedzielę dla nas. No, a teraz tak myślę, mam nadzieję, że e, tym razem nie zasnę w pociągu i trafię do tego małego, kochanego miasteczka i dotrę do swojej rodziny na czas. Przy okazji jeszcze przywitałam się z panem Żulem, porobiłam trochę zdjęć. No ogólnie jest świetnie, jak dotrę, to chyba będzie, nie wiem, dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga. No i wtedy stuknę się jajkiem i chyba po prostu jak zasnę, obudzę się za tydzień. Wesołych świąt wielkanocnych.